Robiło się cieplej. Słońce coraz chętniej zaglądało na podwórze kamienicy przy ulicy Śródmiejskiej piętnaście. W jego promieniach poplamione mury zdawały się nabierać rumieńców. Z pootwieranych okien płynęły ku niebu odgłosy codziennego życia. Ktoś śmiał się, ktoś inny słuchał głośno muzyki. Gdzieś tam na parterze upadł z hukiem garnek, gdzie indziej zapłakało małe dziecko. Na zielonym trzepaku siadały gołębie, czekając, aż pani Mielnikowa zechce im sypnąć trochę kaszy, chleba czy innych smakołyków. Któregoś dnia po powrocie ze szkoły Wojtek zobaczył na podwórzu tatę Ani. Był przebrany w znoszone stare ubranie. W ręku trzymał łopatę i przekopywał właśnie podwórzowy klomb. Udeptana twarda ziemia niechętnie poddawała się uderzeniom porysowanej stali. Dawno nic tutaj nie rosło. Nawet trawa. Aż dziw, że rachityczne drzewko, które pochylało się w tej chwili nad postękującym z wysiłku panem Bujnowiczem, było w stanie wytrzymać tak długo w tym na wpół zaskorupiałym gruncie. Wojtek podszedł bliżej. Kątem oka dostrzegł sterczącego w oknie pana Franciszka. Miał taką minę, jakby czyniono mu osobistą krzywdę. Nic jednak nie mówił, bo zresztą co tu można było powiedzieć, że tata Ani robi to, co właściwie należało do obowiązków dozorcy. Pan Franciszek wzruszył ramionami i schował się w mieszkaniu. Dlaczego pan tu kopie? Zapytał Wojtek. Poznali się już dobrych kilka tygodni temu, lecz nigdy nie mieli okazji dłużej porozmawiać. Tatę Ani całkowicie pochłonęła praca w Polskiej Akademii Nauk. Rzadko tylko wracał do domu przed wieczorem. Tym dziwniejsze, że teraz tak tu sobie stał i kopał w środku dnia, jak gdyby nie miał ważniejszych rzeczy na głowie. Ania mnie prosiła, wysypał pan Bujnowicz. Ale po co? Zdumiał się Wojtek, bo ta ziemia zupełnie nie oddycha. Wojtek uniósł do góry brwi. Nie oddycha? Jest tak twarda, że nic tu nie wyrośnie, wyjaśnił tata. Najpierw trzeba ją skopać, a potem odżywiać. Odżywiać? Wojtek popatrzył na gliniaste grudy jak na wygłodniałe, żarłoczne zwierzę. Zanim jednak zdołał zapytać o coś więcej, na podwórzu pojawiła się Ania.
Niosła przed sobą nieduże drzewko. Jego korzenie były starannie owinięte plastikową torbą. Szła ostrożnie, nie zwracając uwagi na opartych o mur śmietnika Tomka, Patty i Jacka. Ten ostatni wykazał brodą par- pana Bujowicza i popukał się w czoło. Tomek tylko wzruszył ramionami. Patty zacisnęła zęby na widok Ani. To ci zołza. Już nie wie, co wymyślić, żeby zwrócić na siebie uwagę Wojtka. Patrz! Uciszona Ania pokazała Wojtkowi drzewko, ale teraz będzie ładnie. Co to jest? Wiśnia, odparła Ania. Będzie kwitła na różowo, zobaczysz. Jack usłyszał słowo wiśnia, aż przełknął ślinę z wrażenia. To latem wyrosną tu wiśnie? Zapytał, podchodząc bliżej. Pan Bujnowicz roześmiał się. Nie tak szybko, powiedział. Przecież to drzewo musi dorosnąć. Na razie to dzieciuch. Jack był wyraźnie zawiedziony. Mogę panu pomóc? Zapytał Wojtek. Tata Ani spojrzał na niego z nadramienia. Pobrudzisz się, powiedział. Wojtek tylko machnął ręką i sięgnął po łopatę. Ania zdjęła z korzeni drzewka foliową torbę. Tymczasem pan Franciszek zagryzał wargi ze złości. Co za bezczelność! Specjalnie to robią, żeby go upokorzyć, aby dać mu do zrozumienia, że jest złym dozorcą, bo nie zadbał o ten niepotrzebny nikomu klomb. Po jakiego grzyba pożyczał łopatę? Chyba tylko po to, żeby żona tego chudzielca, ta czarownica, nie rzuciła na pana Franciszka kolejnego czaru. Teraz pan Franciszek miał już pewność. To nie był przypadek, że cała podejrzana rodzina Bujnowiczów wprowadza się właśnie tutaj. To było z góry ukartowane. Tylko przez kogo i po co? Tego pan Franciszek nie wiedział. Wiedział za to, że jak na zbieg okoliczności wszystko to było szyte zbyt grubymi nićmi. Dobre sobie miał uwierzyć, że tylko przypadkowo przyjechali tu dokładnie z tej samej wsi co on. Pan Franciszek? I jeszcze te wściekle zielone oczy. Pan Franciszek podszedł do lodówki, wyjął piwo i napił się prosto z butelki. Potem stanął za zasłonką i ostrożnie wyjrzał na zewnątrz. Tata Ani wykopał właśnie drzewko. Podwórzowy klomb wyglądał, jakby krety postanowił urządzić sobie na nim plac zabaw. Umorusany Wojtek przykucnął obok Patty. Nie wiedział nawet, jak pilnie jest przez nią obserwowany. A był. Patty co i raz sprawdzała, czy Wojtek gapi się na wiewiórkę.
Czasami się gapił, wówczas Patty zagryzała wargi. Czasami się nie gapił, wtedy serce Patty wstępowała otucha. Zaczynała nucić cichutko, by po chwili już głośno śpiewać, jak zawsze w chwilach radości. Aż Tomek musiał trącać ją w ramię. Milkła zawstydzona, zerkała na Wojtka niepewna, czy będzie się z niej śmiać. Ale Wojtek bardziej był zainteresowany panem Bujnowiczem niż Patty. Za to Ania nie mogła od niej oderwać oczu. Jaka ładna i jak ładnie śpiewa. Wojtek mówił, że Patty chce zostać piosenkarką. No nic dziwnego, gdyby Ania miała taki głos. Też chciałaby zostać piosenkarką. Ania zmarszczyła czoło. Ciekawe, kim ona zostanie w przyszłości. Może biologiem, jak jej tata. A może malarką, jak mama? Wojtek twierdzi, że ma zamiar pracować jako dziennikarz. Z kolei ten gruby Jacek chce być muzykiem. O, to mogliby występować razem z Patty w jednym zespole. Ania spojrzała na nich z zainteresowaniem, tylko że Patty chyba nie lubi Jacka. Ciągle się na niego o coś złości. Zupełnie jak na Anię, bez powodu. Chociaż... Ania popatrzyła ukradkiem na czarnowłosą dziewczynkę. Hmm. Czy to przypadek, że Patty najbardziej się złości wtedy, gdy widzi Wojtka i Anię razem? Czyżby? Wreszcie Ania zaczynała rozumieć. Tak, to jest to! Nie było wątpliwości. Patty wpatruje się w Wojtka. Jak... Zaraz, zaraz, jak to mówił dziadek? Aha, jak sroka w gnat. Niby próbuje to ukryć, ale Ania nie jest przecież ślepa. No to wszystko jasne. Ania odetchnęła z ulgą.